Zeleński zbojkotowany. Szokujące sceny w Bundestagu. We wtorek Wołodymyr Zełenski udał się do Berlina, gdzie odbywała się konferencja dotycząca odbudowy Ukrainy po wojnie. W trakcie wizyty wygłosił przemówienie w Bundestagu. Mówił, że wierzy w Europę, która będzie kontynentem bez wojny. Nie ma muru, którego nie można zburzyć, powiedział Zełenski do posłów w Bundestagu, nawiązując do Berlina. Podziękował też Niemcom za ochronę, jaką zapewniają Ukrainie przekazane patrioty. Wystąpienia Zełenskiego nie wysłuchała część polityków, którzy niespodziewanie wyszli z sali plenarnej. Opuściło ją siedemdziesięciu siedmiu z osiemdziesięciu jeden deputowanych Alternatywy dla Niemiec i dziesięcioro przedstawicieli radykalnie lewicowej formacji Sojusz Sahry Wagenknecht. Jej szef Klaus Ernst wyjaśnił, że jego partia potępia rosyjską agresję, ale w jego opinii prezydent Ukrainy przyczynia się do napędzania niezwykle niebezpiecznej spirali eskalacji, zwiększając ryzyko wojny nuklearnej. Ernst twierdzi też, że Zełenski nie reprezentuje większości społeczeństwa w swoim kraju. Nie chcemy być zmuszani do oklaskiwania kogoś, kto popycha Niemcy i Europę do nowej wojny światowej, mówił polityk. Dodał, że posunięcie jego ugrupowania to gest solidarności ze wszystkimi Ukraińcami, którzy pragną natychmiastowego zawieszenia broni oraz wynegocjowania porozumienia. Słyszę cierpienie ludzi, ale dostrzegam też drugą stronę medalu.